Placu przed remizą w Wojcieszycach, dlatego że co mecz tak naprawdę remiza jest zastawiona. Nie ma sensu dzwonić na policję, dlatego że ona w trakcie meczu nie przyjedzie, przyjedzie dopiero po meczu. A co mecz tak naprawdę remiza jest zastawiona. Nie dość, że wóz strażacki nie może wyjechać, a dwa, mieszkańcy, którzy wyjeżdżają od ulicy Szkolnej, mają utrudnioną widoczność, żeby wyjechać na ulicę Uzdrowiskową.
Zacznę od odpowiedzi na drugie pytanie. Myślę, że tutaj istnieje taka szansa, tylko trzeba to przeprocesować, czyli zrobić projekt organizacji ruchu. No szkoda, że pan nie ma pana radnego, bo byśmy przekazali taką prośbę, żeby powiat, bo to jest droga powiatowa i niestety jako gmina nie mogę tego uczynić, ale mogę tutaj skierować wniosek państwa. Jeżeli chodzi o wykaszanie traw, dostałem faktycznie informację, że coś się dzieje nie tak. Po powrocie pani prezes z urlopu w przyszłym tygodniu odbędę z nią rozmowę, że nie do końca tak chciałbym, żeby to wyglądało.
Mhm. Ja też bym No, no.
Ale to na wszystkich piaskach, nie?
Tak, bo ja też dzwoniłam.
Jeszcze przypomniała mi się jedna rzecz odnośnie drogi akurat gminnej, konkretnie ulicy Szkolnej i tego, żeby tam również przeprojektować, że tak powiem, organizację ruchu, od góry zrobić troszkę tonażową.
Z tego co się orientuję, tak, z tego co się orientuję, to projekt organizacji ruchu jest już w opracowaniu. Niestety nie wiem, o co pan się chciał spytać, dlatego uprzedzam pytanie. Nie uda się zrobić tak, że tylko postawimy znak, bo taki znak nie ma mocy prawnej i on nawet nie figuruje wtedy w wszelkich nawigacjach GPS i innych rzeczach. Więc musimy zrobić tą organizację ruchu, postawić ten znak i w tym momencie tak naprawdę ograniczyć. Ja zresztą chcę też poruszyć temat.
Znaczy jednym jest też znak tonażowy, natomiast na końcu ulicy Szkolnej, jak się zjeżdża w dół, nie ma znaku tak samo ustąp pierwszeństwa, więc tam jest, jakby nie było, skrzyżowanie równorzędne.
Tutaj rozmawialiśmy o tym, że ja będę rozmawiał, kto może ten znak tu ustawić, czy my, czy powiat, bo gmina ma troszkę bardziej ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o stawianie znaków na swoich drogach. Tu musimy i tak, i tak z powiatem uzgodnić tego typu znaki, ale no zgłosiliście Państwo i będziemy o tym rozmawiać.
Ja mówię o gminnej drodze.
Proszę bardzo.
Ja jakby dodając trochę do tego tematu koszenia w Chromcu, w sumie było dobrze, nawet pojawił się ktoś, kto kosił kosą te trudne miejsca, ale tak ogólnie w sprawie spółki wiele rzeczy po prostu nie funkcjonuje jak należy. Mieliśmy, i pan wójt o tym wie, historię z niewywożonymi śmieciami z placu zabaw, gdzie ja robiłam zdjęcia, wysyłałam, te śmieci regularnie nie były koszone, a na końcu z tego co wiem, nie koszone, tylko wywożone, a na końcu z tego co wiem, no, przyszedł rachunek do gminy za wywożenie śmieci z placu zabaw. W związku z tym no, wygląda na to, że tutaj jest potrzebne jakaś bardziej radykalne stanowisko w stosunku do wykonywania usługi przez tą spółkę naszą.
Usługa jest niewykonana.
Odpowiadając tak, dlatego poprosiłem panią prezes, bo gdyby chodziło tylko o wykoszenie jakiejś jednej dróżki, to bym sobie tutaj spokojnie poradził z pracownikami spółki na tą chwilę, ale troszkę za dużo skarg w ostatnim czasie wpływa na funkcjonowanie. W związku z tym albo to się zmieni, albo po prostu będę inne sankcje wyciągał wobec szefa spółki. Tak naprawdę no, mają cały pakiet zleceń od nas, powinni to realizować, a mamy coraz więcej, no nie tylko my tutaj w gminie, bo my bezpośrednio nadzorujemy, ale coraz więcej od państwa, od radnych, od sołtysów dostaję informacji, że to nie jest do końca tak, jak powinno być.
Nic nie wywoływać uwagi. Pytam się, gdzie są te kosy ze stołu sołeckiego.
Jeszcze ja chciałabym coś powiedzieć. Ja chciałam powiedzieć o kaplicy na cmentarzu Starej Kamienicy.
Pytanie po co je prowadzić?
Kaplica była w zeszłym roku remontowana i wewnątrz, i na zewnątrz. Pogoda jest piękna, więc zwróciłam uwagę pani prezes, że w taką pogodę drzwi do tej kaplicy wejściem, tam jest krata, są drzwi, można byłoby otworzyć, bo z tego co wiem, to tam już w środku zaczynają odpadać tynki. To wszystko tam się kisi, nie ma żadnej wentylacji. Zaproponowałam jako sołtys taką rzecz, ponieważ mieszkam blisko cmentarza, żeby mi dano klucz do tej kaplicy i jak będzie odpowiednia pogoda, ja podjadę, otworzę powiedzmy od godziny 9 nawet do 18 przy ładnej pogodzie, żeby to wszystko, bo nam za rok czasu to wszystko z powrotem do takiego stanu zostanie doprowadzone, że będzie to wszystko puchło i na nowo będziemy remontować. No, dostałam zapewnienie, że ten klucz dostanę. No, pani prezes nie ma w tej chwili, ale jak będzie, to się upomnę i no, interweniowałam po prostu, no bo tak trzeba, uważam, tak? Po co mamy zmarnować to, co zostało zrobione?
Dobrze, być może zrobimy w ten sposób, że ja poproszę część z Państwa radnych na spotkanie z Panią Prezes, żeby to nie było, że ja mam jakieś tylko wymysły, ale albo inaczej, zaprośmy Panią Prezes po prostu na spotkanie z komisjami rozwoju gospodarczego. To jest największa komisja, najwięcej Państwa w niej uczestniczy i wtedy Pani Prezes niech się wytłumaczy z tego, co się zadziało.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś zapytania, wnioski? To zamykam ten punkt, proszę Państwa. Kto jest za zamknięciem, proszę zagłosować.
Za zamknięciem punktu głosowało 14 osób, przeciw i wstrzymujących się nie było, jedna osoba nieobecna na sesji. Przechodzimy do przyjęcia protokołu z ostatniej sesji. Kto z pań i panów radnych ma jakieś uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Skoro nie ma, to kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Proszę o zagłosowanie. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. 14 osób było za, przeciw, wstrzymujących się i przeciw nie było. Jedna osoba nieobecna na sesji. I przechodzimy do przyjęcia tutaj podjęcie wniosków zwyczajnych uchwał. Protokół sekretarza obrad dzisiejszej sesji. Bardzo proszę.
Protokół sekretarza obrad sesji Rady Gminy Stara Kamienica z dnia 31 lipca 2019 roku. Sekretarz Anastazja Makarow. Na dzisiejszej sesji było obecnych 14 osób, jedna osoba była nieobecna i podjęto następujące uchwały. W sprawie powołania zespołu do przeprowadzenia opinii o zgłoszonych kandydatach na ławników sądowych do Sądu Rejonowego i Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze. Za przyjęciem uchwały było 14 osób, przeciw 0, wstrzymało się, też nikt się nie wstrzymał. Następna uchwała w sprawie zaciągnięcia od komendanta wojewódzkiego policji informacji o kandydatach na ławników na kadencję lat 2020-2023. Głosowało 14 osób, nie było osób przeciw i wstrzymujących się. Uchwała numer 3 w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Za przyjęciem uchwały było 12 osób, przeciw było 2 osoby, nie wstrzymała się żadna osoba. Następna uchwała numer 4 w sprawie ustalenia wyboru metody opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Za przyjęciem uchwały było 12 osób, jedna osoba była przeciw i jedna osoba wstrzymała się od głosu. W sprawie zmiany regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Stara Kamienica za przyjęciem uchwały głosowało 14 osób, nie było sprzeciwu ani wstrzymywania się od głosowania. W sprawie określenia poszczególnego sposobu i świadczenia szczegółowego sposobu i świadczenia usług, ale chyba pominęłam, przepraszam, pominęłam. Następna uchwała w sprawie zmiany regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Stara Kamienica. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 osób, czyli wszyscy obecni na sesji radni. Następna uchwała w sprawie określenia szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów.
Za przyjęciem uchwały głosowało 14 osób, czyli wszyscy obecni na sesji radni. Uchwała następna w sprawie przystąpienia gminy do gminy Stara Kamienica do Karkonoskiego Klastra Energii. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 osób. Nie było głosów przeciw ani wstrzymujących się. Uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 34 227 2017 Rady Gminy Stara Kamienica z dnia 28 czerwca 2017 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Stara Kamienica dla obrębu Antoniów. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 osób, nie było głosów przeciw ani wstrzymujących się. Uchwała w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Za przyjęciem uchwały było 14 osób, bez głosów przeciw i wstrzymujących się. Uchwała w sprawie zmiany do budżetu gminy Stara Kamienica przyjęta 14 głosami, czyli wszystkich obecnych radnych na sesji Rady. Uchwała w sprawie wprowadzenia zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Stara Kamienica. Za przyjęciem uchwały było 14 osób, nie było głosów przeciw i wstrzymujących się. Uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 4 108 2005, nie, to jest 15 108 2015 Rady Gminy Stara Kamienica z dnia 24 listopada 2015 roku zmieniającej uchwałę nr 11 261 2017 w sprawie emisji. Za przyjęciem <laughs> uchwały było 14 osób, nie było głosów przeciw ani wstrzymujących się. Rada Gminy przyjęła również wniosek wójta o zmianę porządku obrad. Za przyjęciem takiego porządku zmienionego było 14 osób za, nie było głosów przeciw ani wstrzymujących się. Przyjęto informację o udzielonych zwolnieniach podatku od nieruchomości za 2018 rok 14 głosami, bez głosów przeciw i wstrzymujących się. Przyjęto informację, sprawozdanie ze skarg na działalność wójta, również 14 głosami, czyli pełnym obecnym na sesji składem Rady Gminy. Przyjęto sprawozdanie z planów pracy poszczególnych komisji 14 głosami, bez głosów przeciw i wstrzymujących się.
Przyjęto plany pracy Komisji oraz Rady Gminy Stara Kamienica 14 głosami za, bez głosów przeciw i wstrzymujących się. Przyjęto informacje i komunikaty przewodniczącej Rady Gminy w sprawach załatwianych w okresie międzysesyjnym. Za przyjęciem tej informacji i komunikatów było 14 głosów za, bez głosów przeciw i wstrzymujących się. Przyjęto informację o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Za przyjęcie było 14 osób, bez głosów przeciw i wstrzymujących się oraz przyjęto protokół z ostatniej sesji 14 głosami za, bez głosów przeciw i wstrzymujących się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przejdziemy do głosowania. Wyniki głosowania: podjęcie wniosków zwyczajnych i uchwał na dzisiejszej sesji, protokół sekretarza obrad. Za przyjęciem wniosków zwyczajnych i uchwał głosowało 14 osób, przeciw i wstrzymujących się nie było, jedna osoba nieobecna na sesji. Proszę Państwa, przechodzimy do zakończenia obrad. Ja mam taką prośbę do Pana Przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, żeby zapoznać się z tymi decyzjami i przygotować odpowiedź na tą skargę. Także bardzo bym prosiła, żeby się tym zająć. I Wysoka Rado, wpływały tutaj wnioski, żeby robić oddzielnie komisje razem. Ja myślę, że te komisje, które chcą razem, poinformują nas, a te komisje, które chcą mieć oddzielnie, będziemy robić oddzielnie te komisje, żebyście Państwo mogli więcej czasu poświęcić sobie na wymianę zdań. Serdecznie dziękuję za przybycie na dzisiejszą sesję. Życzę Państwu miłego wieczoru i również
Wieczoru.
wieczoru i proszę Państwa, weekendu, który mam nadzieję będzie ciepły. Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Spokój, siedź.
Jeszcze nie wiem.
Kamera chodzi. Kamera chodzi.
Aha,
Dobrze.